Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam w kolejny wtorek. Jak zbudować zdrowe granice, jak cieszyć się takim życiem, które wiodę na własny rachunek. Dzisiaj zapraszam Was do przyjrzenia się takiemu zjawisku jak tolerancja. Jak patrzeć na tolerancję w odniesieniu do stawiania zdrowych granic. Słuchajcie, tolerancja to są takie momenty w naszym życiu, takie chwile, kiedy tolerujemy coś zbyt już długo, coś, co dotyczy mojego życia, ale też to, co dotyczy innych ludzi i to po prostu nam nie służy, to nie jest nasze. W konsekwencji mamy takie poczucie, że upływa z nas energia. Tolerancja to jest, zobaczcie, nic innego jak znoszenie zbyt długo takich momentów i takich sytuacji, które nam po prostu nie służą. Oczywiście, zobaczcie, wiecie już doskonale, że to jest taki moment, kiedy budujemy niezdrowe granice. Coś, co nam totalnie nie służy, a możemy wprost powiedzieć, jest przeciwko nam. Zapraszam Was dzisiaj do takiego ćwiczenia, do takiej wędrówki nad właśnie zastanowieniem się, gdzie mi ta energia upływa, ile mam tej tolerancji, czy może warto jest powiedzieć stop i jak to zrobić. Najpierw spróbujmy zdiagnozować takie obszary może, w których naprawdę za dużo toleruję. Przygotowałem dla Was 4 pytania i spróbujcie sobie sami też po tym wysłuchaniu, obejrzeniu tego filmiku sami zadać sobie pytania w obrębie tych 4 pytań. Pierwsze pytanie, ono brzmi w ten sposób. Czy doświadczyłeś zachowania ze strony innych osób, po którym zastanawiałeś się wielokrotnie nad tym, w jaki inny sposób powinieneś zareagować? Chodzi tutaj o to, że tworzysz jakąś, może jesteś w jakiejś grupie, w relacji i wiele razy miałeś już takie myśli, że po takim doświadczeniu z tą grupą, z tą osobą powinieneś inaczej zareagować, a tego nie zrobiłeś. Może nawet nie inaczej, powinieneś zareagować w ogóle, ale tego nie robisz. Zadaj sobie pytanie, czy nie tolerujesz zbyt wiele w tym akurat obszarze? Pytanie drugie. Czy usprawiedliwiasz i racjonalizujesz złe zachowania innych wobec ciebie, zamiast skonfrontować się bezpośrednio z tym, który nie szanuje to, kim ty jesteś? Zobaczcie, to jest bardzo ważne pytanie, które wam je zostawiam. Dlaczego takie ważne? Dlatego, że jeżeli człowiek bardzo wiele toleruje w stosunku do siebie i do innych, to może wypracować taką postawę w swoim życiu, że usprawiedliwia siebie albo zaczyna racjonalizować, czyli szuka dowodów, że no już tak musi być. Tyle taki już jestem. Zobaczcie, ta osoba rzeczywiście ma rację, choć nie ma racji, ale szukamy dowodów racjonalnych, żeby to wytłumaczyć. Zobaczcie, wiecie, co jest na końcu tej drogi? Na końcu tej drogi jest wejście w rolę ofiary, czyli poważny stan, już taki kliniczny, gdzie będziecie musieli podejmować decyzje i szukać pomocy już takiej fachowej, psychologa, psychiatry. Zobaczcie, kiedy pozwolicie sobie na takie tolerowanie takich sytuacji, takich zjawisk w waszym życiu, to nie będzie wam służyć. Kolejne, trzecie pytanie to jest, czy pasywnie zgadzasz się lub przepraszasz, zamiast powiedzieć, co o tym myślisz? Ono jest bardzo powiązane z tym wcześniejszym pytaniem, ale zobaczcie, czy przyjmujesz postawę bierną w różnych sytuacjach? Jeżeli tak, to wchodzisz w ten obszar dużej tolerancji, która tobie nie służy, ty tego nie chcesz. Zobaczcie, czy pasywnie zgadzasz się lub przepraszasz. Czasami są osoby, które wchodzą jeszcze w też tą rolę takiej osoby, gdzie będą za wszystko przepraszać. Uważajcie na to. To rzeczywiście jest taki moment, gdzie mamy w sobie taki upływ energii i nie mamy ochoty na życie. Czwarte pytanie. Czy zamiast omówić sedno problemu, zdarza ci się zwracać w kierunku czynności zastępczych, takich jak alkohol, jedzenie, praca, zakupy, aby ukoić złość i niepokój?
Zobaczcie, bardzo często, kiedy tolerujemy zbyt wiele, nie potrafimy powiedzieć temu stop, nie potrafimy dać sobie prawa do swojego życia. Taki już nasz organizm jest i ten fizyczny, ten obszar naszego organizmu fizycznego, psychicznego, że będziemy, słuchajcie, bardzo często, bardzo często będziemy szukać środków zastępczych, aby siebie usprawiedliwić. Uważajcie na to. To jest bardzo niebezpieczne. Jeżeli tak jest, że nie rozwiązujecie sytuacji, to będziecie szukać środków zastępczych, aby ukoić ten ból, bo to nie zniknie samo. I to jest ta część, którą chciałem Wam dzisiaj zostawić, czyli to szukanie i diagnozowanie, na ile, na jakim poziomie tolerujesz sytuacje, które Tobie nie służą. Po prostu jedziesz na dziurawym baku. Wyobraź sobie dziurawy bak paliwa. Wlewasz paliwo, które ma przewieźć cię, przetransportować 100 kilometrów, a ty ujeżdżasz 10 i mówisz koniec, mam zero w baku. Tak jest z tolerowaniem sytuacji, które są nie twoje w twoim życiu. Musisz to usunąć, inaczej nie dasz rady. To jest bardzo często takie zjawisko, kiedy dochodzisz do ściany, kiedy mówisz, nie mam już siły. Zadaj sobie pytanie, dlaczego nie masz siły na taką czy inną aktywność. Może warto poszukać w tym obszarze braku tolerancji, że na wiele pozwoliłeś innym i sobie również. To jest jedna rzeczywistość. Druga, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego bardzo często trwamy w tej tolerancji i nie pozwalamy sobie na powiedzenie stop? Są dwie rzeczy. Pierwsza to jest, słuchajcie, poczucie takiej strefy komfortu, że ja już to przyjmuję, już wiem, jak tutaj jest, a wiecie, to co mi znane, to co jest dla mnie rozpoznane, nawet to, co jest złe, to, co mi nie służy. Ale to jest pewne, ja wiem, ja już się nauczyłem z tym żyć, wiem, jak się mam zachowywać. <clears throat> I to zobaczcie, to tak samo jak z osobą niewidomą.
Osoba niewidoma, która jest cały czas w tym samym pomieszczeniu, ona sobie świetnie potrafi funkcjonować, bo się nauczyła tego pomieszczenia. Ma mapę w swoim mózgu. Jakby tej osobie zmienić pomieszczenie, nie jest w stanie funkcjonować. Tak samo jest z nami. To jest nasza strefa komfortu. Już wiemy, że tak po prostu wiemy, jak mamy funkcjonować, a cały czas nam to nie służy. Cały czas ten bak jest dziurawy. I druga rzecz, zobaczcie, zawsze pojawia się opór. To jest związane z tym poczuciem strefy komfortu. I zawsze, zobaczcie, my się tego boimy, że jeżeli powiemy komuś nie, to spotka nas coś nieprzyjemnego, że będę musiał podjąć jakąś, nazwijmy to walkę w cudzysłowie, że mogę wiele czasami stracić. Czasami, zobaczcie, kiedy to są jakieś relacje, to mogę spodziewać się, że ktoś zareaguje bardzo źle i będę miał, nie wiem, do siebie pretensje. Wiele, wiele takich kwestii dotyczących oporu pojawia się w naszym umyśle. Bardzo często pojawia się w naszym umyśle taki wewnętrzny krytyk. Nie wiem, czy wiecie, to jest takie fajne pojęcie i on rzeczywiście się pojawia, kiedy ja zaczynam zastanawiać się może, jak wyjść z tej strefy komfortu, a tam pojawia się informacja: nie rób tego, nie wolno tobie, zostaw to, źle tobie jest w tej rzeczywistości, w której jesteś, wiesz co masz, a nie wiesz co możesz mieć i tego typu rzeczy. To nas zawsze hamuje. Strefa komfortu, wyjście z tej strefy komfortu i ten opór naturalny, który się pojawia. Jaka jest na to rada? Jest. I chcę wam ją zostawić i weźcie sobie ją głęboko do serca. Pamiętajcie, zawsze decyzja na nie, powiedzenie stop temu, co wam nie służy, jest automatycznie powiedzenie tak temu, co wam służyć będzie, temu, co będzie twoje. Powiedzenie nie jest powiedzeniem tak nowej rzeczywistości.
Zauważcie, co wam powiedziałem. Zauważcie, co możecie dla siebie zrobić. Jeżeli czujecie, że to nie jest twoje, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, że jedziesz na dziurawym baku i boisz się powiedzieć nie, boisz się powiedzieć stop, to pomyśl, że w tym samym momencie łatasz dziurę w swoim baku, że czujesz, że otwierasz się na twoje wartości, otwierasz się na swoje życie, a jeżeli to zrobisz, to mówisz tej rzeczywistości twojej tak, to poczujesz, że twoja wartość jest na wysokim poziomie i to pierwsze będziesz miał takie doświadczenie, i to, co ty poczujesz sam w sobie, a z drugiej strony te osoby, które będą ci towarzyszyć, zobaczą w tobie osobę silną, osobę odważną, osobę, która potrafi mówić, co czuje, co myśli. I pamiętaj, że zawsze z taką osobą inni się liczą. Zawsze z taką osobą, przy takiej osobie chce się być, bo to jest osoba silna, odważna. Pomyślcie dzisiaj o tym, co wam powiedziałem. To jest bardzo ważne, może czasami przełomowe w naszym rozwoju, żeby pójść dalej. Nie zatrzymujcie się. I jeżeli ktoś się tak bardzo rozsiadł już w tej sferze swojego komfortu, to wierzcie mi, że warto spróbować. Spróbujcie, a zobaczycie, że mówienie nie temu, co wam nie służy, ale czego się lękacie, boicie, to jest powiedzenie tak temu, co jest wasze, na co czekacie i co pchnie was dalej do waszego rozwoju. Poszerzycie swoje doświadczenie życia, a też będziecie mogli zaproponować coś światu, a świat wam bardzo szybko na to odpowie. Pozdrawiam was serdecznie, do następnego razu.